Ej, jak się nazywa ten model New Balance'ów? Też chcę taki, bo dupy takie nie będę miała, ale chociaż se buty kupię.
Ja nie mam szczura.
Idzie, idzie tu!
Zabrała go!
Koleżanko, robieraj się i dupę pokazuj.
No kolego, do matki takie wiadomości możesz wysyłać, ale nie do Michaliny. Pomyliłeś okienka rozmowy, widzu.
Uhuhu, jaki rycerz, broni Podoba mi się to.
A jak?
Weź tam pani
Kochanie, muszę to polajkować, nie patrz tak na mnie. Spokojnie, ona jest starsza nawet od ciebie.
I tak 10 minut, Vanessa, akurat miniaturkę się załatwi.
No, bez lipy.
Dobra. Jest, no. I co? No.
Spodenki. Widzieliś coś takiego?
Czekaj, bo kurwa... No.
Czekaj chwilę.
No. I tak bym cię klepnął w dupę.
Ja na szczęście nie, co nie zmienia faktu, że przez to sytuacja u mnie jest taka, że ja wiedziałam, że ja ten kredyt mogę wziąć dlatego, że ja mam dodatkowo Twitcha i będę mogła Twitchem opłacać kredyt. No nie mogę Twitchem już opłacać kredytu obecnie, bo to jest po prostu dużo za mało, więc no musiałabym mieć lepiej płatną pracę, więc po prostu teraz jakby wynik będzie tego taki, że będzie mniej streamów.
Ja wzięłam kredyt, bo myślałem, że opłacę z Twitcha, a mam za mało z Twitcha. Głowa do ten mózg przedsiębiorczy, naprawdę.
Czytaj, skoro masz kurwa możliwość dania tych 5 dych, to daj co miesiąc te 5 dych. Bo jakby tak każdy co miesiąc
Co podarował 1000 złotych. No mam.
No właśnie, o tym kurwa mówię, no nie? Masz to 1000 złotych, to kurwa dajesz. No tak, to mi jako streamerowi to się należy, bo ja potrzebuję kurwa bilet do Francji mieć. Ja potrzebuję, bo ja widziałem, że Daniel Magical był, ja też potrzebuję jechać, no nie? Więc no tak.
Wynik będzie tego taki, że będzie mniej streamów.
Kurczę, ja nie wiem, no mam nadzieję, że te paznokcie chociaż sobie wtedy za darmo robi, nie? Bo ja też jako dziewczyna, jak widzę, że ktoś narzeka, że ma mało pieniędzy, a potem widzę, że ma na przykład przedłużane rzęsy, czy nie wiem, chodzi do fryzjera takiego normalnego, a nie w domu farbuje, czy właśnie ma cały czas nowe pazurki, to też, kochani, no takie pazurki potrafią kosztować 150 zł.
Że miesięcznie jakby tak część z was faktycznie tą dychą, dwoma, trzema, kto może i stówą, wspierali regularnie co miesiąc, a nie raz na jakiś czas wyjątek, jak wam się zechce kliknąć tego PayPala.
Jak wam się zechce kliknąć. Bo ona ze złego założenia już wychodzi, że oni coś jej mają dać. Widz to kurwa tak, adblocka, no sub, internet z McDonalda i się cieszy, że ma free content. A coś pierdoli, że za mało donatują.
Zerowane.
No, beka z ciebie, ha, beka z ciebie. Dzięki za wyzerowanie swojego konta dla... Dzięki za wyzerowanie swojego konta dla mnie, dla streamerki. Buziaki, mam nadzieję, że w przyszłym miesiącu zrobisz dokładnie to samo.
Nie wszystko w życiu jest sprawiedliwe i bycie popularnym, i bycie streamerem, i zarabianie na tym nie jest sprawiedliwe. I możesz włożyć w to nie wiadomo ile pracy, a i tak może ci nie wyjść. Nikt ci nie powiedział, że idąc na Twitcha, jak będziesz streamować 120 godzin, to odniesiesz sukces. Nie ma takiej gwarancji. Nikt ci nie powiedział takiej gwarancji, więc względem czego masz teraz oczekiwania? Względem czego masz teraz wąty, że dlaczego sądziłeś, że będzie inaczej, jeżeli nikt ci tej gwarancji nie dał?
Lekki fałsz. I w ogóle zapomniałam odpisać Mamonowi.
Dobra, kurwa, ona wyzywa ludzi! Ona wyzywa ludzi! Dobra, no dobra, jednak ją jebać, no nie? Ona zaczyna wyzywać ludzi. Ciekawe, kiedy ona będzie stać dzieci na mieszkanie. Ona wyzywa w tym momencie ludzi od biednych, kurwa, dzieci i ona oczekuje, że ktoś jej wyśle pieniądze. Wyzywając ludzi od biednych dzieci. Co kurwa?
Jesteście dorośli, większość z was. Spójrzcie na to trochę z perspektywy, jakbyście to byli wy i byście 120 godzin poświęcali na coś, do tego jeszcze w
Ale kogo to obchodzi?
Będę kurwa pokazywała dupę zaraz, bo nie chce mi się wysiąść, a muszę zamknąć potem ustawić.
Ciekawe, czy skoro mam takie duże cycki, to mogłabym wsadzić sobie suka do buzi i spróbować swojego mleka. Nie no, nie ma opcji chyba. Albo tak, albo jest taka opcja. Ty, no chyba mogłabym. A ciekawe, czy w małżeństwach ktoś mąż bierze i próbuje mleka z cycka żony.
A wiesz, że Luki podrywa Menders?
Ta?
No.
Kurwa, ale musi być zdesperowany.
Remek!
Ja uważam, że żeby mieć dziecko, to znaczy ja tak chcę mieć, to muszę mieć minimum, być z dziewczyną minimum 2 lata i mieć minimum trzycyfrową liczbę na koncie.
Trzycyfrową?
Tak.
Nie mogę, nie, on to za szybko robi.
Nie no, dobrze było.
Ubrana, takie małe.
Twoim oknem wylądowało UFO?
Tak, jestem UFO. Jestem UFO.
Wsadź sobie to w dupę, ciekawe, czy będziesz świecić.
No, chętnie.
Ja kieruję, chodź, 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 chodź.
Silasa musisz najpierw.
No,
Co jest? Ja ale monstrum!
Co jest? Ej, Luki, a lubisz Shini? Lubisz Shini?
No lubię, no lubię.
A podoba ci się?
No. Ja wiem. No jest okno.
A bardziej ci się podoba Shini czy Menders?
Ja pierdolę. No, słuchaj. No wiesz, nie?
Zastanów się.
O! Chyba został zagięty.
Wiecie co? Tak szczerze mówiąc, to ja nie uważam, że pokazanie cycków jest czymś ofensywnym. Znaczy, ja może żyję w mojej bańce i dlatego mi się tak wydaje, ale ja generalnie nie uważam to za coś takiego, kurwa, nie wiem, w kategorii niewybaczalne rzeczy, które ludzie robią w internecie. Niespecjalnie. Tak nie zrobić, to musisz zagrać za karę. To nad tą opcją pomyślę.
Teraz do pierdzenia na streamie w ogóle, zobacz.
Ej, ale oj, chyba ona wali ci bąka.
No, co walnie i ci bąka, i pierdbąka, i innego bąka.
Nie wpierdalaj się, ty kurwa śmieciu jebany! Śmieciu jebany, kurwa.